Witajcie, jesteśmy na targach Euro Target Show, które odbywają się właśnie w Poznaniu. Zobaczymy, co wystawcy przygotowali dla rodzin, po to, żeby można było iść do lasu z dzieciakami, z żoną, żeby było miło, łatwo i przyjemnie. Okej, dotarliśmy do Snugpaka, którego mamy. Teraz tak, yy, ja używam Snugpaka od jakiegoś czasu i zobaczymy, co Estera poleci nam dla naszych dzieci i dla żony do lasu.
Dzień dobry. Jeżeli chodzi o ofertę typowo rodzinną, Snugpak oczywiście jest przygotowany. Po pierwsze, mamy w swojej ofercie śpiwory e, dziecięce. One są znacznie krótsze, ale co je też wyróżnia, e, jest, e, jest to typ e, kołdry, czyli możemy je porozpinać po całości i zrobić z tego e, kołdrę. Jeżeli chodzi o rodziców, e, to tutaj ciekawym rozwiązaniem są e, śpiwory takie, które można łączyć. One występują z zamkami po lewej i prawej strony, e, stronie, więc można je, e, e, je razem połączyć i stworzyć e, typowo dwuosobowy e, śpiwór.
A jeśli podobało Ci się to, co nagrałem, wciśnij dzwoneczek, subskrypcję i polubienia. Pomoże mi to dotrzeć do Ciebie z nowymi materiałami. Dziękuję.